Doktorze, czy jadąc w takie ekskluzywne miejsce jak Malediwy, również powinnam się na coś szczepić? Przecież tam jest pięknie, czysto. O co chodzi z tymi szczepieniami?
Decyzja o szczepieniu powinna zawsze zapadać w gabinecie lekarskim po uwzględnieniu wszystkich czynników ryzyka. To jest bardzo, bardzo taka indywidualna decyzja. Niemniej tak, nawet w takich rajskich rejonach o pięknej pogodzie, wspaniałym lazurowym morzu i białym, śnieżno-białym piasku, również te niektóre choroby tropikalne jak najbardziej stanowią zagrożenie. Warto też przede wszystkim z lekarzem porozmawiać o różnych innych zagrożeniach, takich typowo występujących u podróżników jadących do tropików, typu biegunka podróżnych czy oparzenia słoneczne, jak również różnych zagrożeniach wynikających z kontaktu z miejscową fauną i florą. Natomiast jak najbardziej pewne szczepienia również warto rozważyć, nawet jadąc na Malediwy czy na Hawaje.